Siemanko, z tej strony Filku, a to jest pierwszy odcinek naszej nowej serii Minecraft Parkour. Będę grać na takim serwerze, IP oczywiście dam w opisie. I będziemy skakać sobie. Widzicie, mamy dość nowego skina, Wilku Assassin. A więc dobra, myślę, że możemy zacząć. Mam teksturpakę takiego. Tak sobie mapkę, okej. Nawet nie ma lagów, dobra. To tak, myślę, że możemy sobie wziąć gdzieś tutaj coś innego na przykład. A nie będzie easy, bo wiecie, tak jestem dość... Jestem jakimś mistrzem na parkurze. A niech będzie. Tak. Ja wiecie co, nie będę chyba na czas, tylko nagrywać właśnie. Będę troszeczkę cheatować z tymi tutaj, wiecie. No, po prostu możecie napisać mi w komentarzach, że nie umiem skakać. No nie. Dobra, słuchajcie, robię cięcie. I jestem już na innym parkurze. <clears throat> Świątecznym parkurze. Wiem, że troszeczkę to nie jest ten czas, ale wybrałem ten. Dobra, słuchajcie, tutaj jest, szczytuję troszeczkę. Checkpoint. No właśnie. Troszeczkę ścina. No co to jest? No! Słuchajcie, po prostu to mnie zaczyna... Nie powiem co. O, super. Zapiszmy sobie tutaj checkpointa. Grałem wczoraj na tym, ale na podobnym strzał z fullem. No i lepiej to szło. Tutaj checkpointa zrobię.
Tutaj też. Wiecie, lepiej na zimne dmuchać, właśnie o tym mówię. Tak, dokładnie. Napiszcie też oczywiście, jaką serię chcecie, żebym nagrywał. Napiszcie, czy wam się podoba ta seria. Aha. Gdzie? Dobra, bez komentarza. Nie wiem, po co tu robię checkpoint, ale dobra, spoczko. A po co żarty robią? No. Gdzieś na środku. Co, że tak nic nie mówię, ale to po prostu wnerwia. Po prostu! Co to jest? No nie. W zasadzie robię cięcie. Zaraz będę. Okej, już jestem. Udało mi się wyjść z tej pajęczyny. I teraz robimy coś takiego. No. Chyba sobie żarty robią. Dobrze, a więc to by było chyba na tyle, ponieważ nie ucieknę z tego parkouru niestety. A więc to jest koniec odcinka. Lajkujcie, komentujcie, oczywiście subskrybujcie. Jestem Wilku. Wilku, Assassin Wilku jestem. Oczywiście jestem w pajęczynie. To był pierwszy odcinek troszeczkę failowy Minecraft Parkour. Trzymajcie się. Cześć!